Witam z tej strony Jacek Mezo. Witam Was w pierwszym odcinku audycji Fizjoterapia Biegacza T V. Ja jestem dzisiaj tylko skromnym gościem. Gospodarzem jest Krzysztof Śmichurski, fizjoterapeuta, który dba o to, że mógł biegać i dążyć do swojego dwa trzydzieści w maratonie bez kontuzji. Krzysztofie.
Dokładnie, jestem fizjoterapeutą, bawię się w bieganie od trzech lat. Tutaj będziemy z Jackiem robić dla Was ten program, abyście mogli cieszyć się bieganiem bez kontuzji. Będziemy poruszać tematy profilaktyki, ćwiczeń, które pomogą Wam zwiększyć efektywność Waszych treningów oraz um, autoterapii, która um, pozwoli Wam wyleczyć się w warunkach domowych z problemów, które najczęściej Was spotykają.
Czyli upraszczając, dużo praktycznych porad dla biegaczy i zaczynamy od tego, czego niestety nie widać w kilometrażu i ludzie zazwyczaj biegacze tego nie lubią, czyli rozciąganie. Przed, po treningu, kiedy?
Przed treningiem rozciąganie dynamiczne w formie najczęściej znanej jako wymachy. Po treningu pewnie znacie rozciąganie w formie statycznej, czyli utrzymywanie danej pozycji przez jakiś czas. Warto tutaj zwrócić uwagę, że utrzymując pozycję mniej niż trzydzieści sekund, tak naprawdę mięsień jeszcze bardziej Wam się napina, w ogóle go nie rozciągamy, nie rozciągamy i to ma bardzo znikomy sens. Więc tutaj z Jackiem przedstawimy i oraz z Malwiną formę autostretchingu, która jest znacznie bardziej efektywna.
Przechodzimy, to będzie pięć podstawowych ćwiczeń i każde Wam teraz precyzyjnie pokażemy.
Dobra. Pierwsze ćwiczenie, autostretching tylnej grupy uda, czyli mięśnia dwugłowego oraz mięśnia półbłoniastego i pół, półścięgnistego. Tutaj podnosisz sobie nogę do uczucia lekkiego rozciągania, naciągania w tylnej grupie uda. Dobra. W tej pozycji teraz zostajemy sobie trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach pchasz nogą dziesięć sekund w dół, dziesięć procent siły, bez żadnego ruchu. Tylko napięcie, żeby trochę zmęczyć tutaj tylną grupę uda. Po dziesięciu sekundach wykonujesz sobie wdech nosem i na wydechu pogłębiasz, przyciągasz trochę nogę do siebie. I analogicznie tak samo wykonujemy kolejne powtórzenie, znowu trzydzieści sekund w tej nowej pozycji, w nowym zakresie ruchu. Po trzydziestu sekundach dziesięć sekund pchasz w dół Po dziesięciu sekundach wdech nosem, wydech ustami i przyciągasz znowu troszkę do siebie tyle, ile sam mięsień pozwoli. Ważne jest tutaj, żeby nie stymulować nerwu kulszowego, żeby nie wywoływać dolegliwości bólowych, czyli nie naciągamy tutaj stopy na siebie, tylko pas lub ręcznik jak najniżej tutaj w okolicy pięty. No i powtórzeń wykonujemy trzy do pięciu razy, to jest najbardziej właśnie najwyższa skuteczność tego. Na, na potrzeby tego filmiku wykonaliśmy sobie to dwa razy. Ok, kolejne ćwiczenie, które dzisiaj Wam przedstawimy, jest to autostretching mięśnia czworogłowego uda, czyli popularnej czwórki. Przyciągamy sobie stopę za pomocą pasa do uczucia rozciągania z przodu uda. Z tej strony. Czujesz rozciąganie? Dobrze, zostawiamy sobie w tej pozycji trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach napinasz mięsień czworogłowy, czyli delikatnie, tak jakbyś chciała prostować kolano, tylko bez żadnego ruchu, dziesięć procent siły używamy do tego. Po dziesięciu sekundach wykonujesz głęboki wdech nosem i na wydechu rozluźniasz się i przyciągasz stopę do siebie w kierunku pośladka. W tej nowej pozycji zostajemy na trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach powtarzamy to samo, pchasz dziesięć sekund do wyprostu, bez ruchu, dziesięć procent siły. Po dziesięciu sekundach wdech nosem i na wydechu przyciągasz piętę w kierunku pośladka. I dokładnie tak jak samo jak w ćwiczeniu autostretchingu rozciągania tylnej grupy uda, też wykonujemy to trzy do pięciu razy. Kolejne ćwiczenie, rozciąganie mięśni pośladkowych oraz rotatorów stawu biodrowego. Czyli zakładamy sobie stopę na kolano. Niektórzy już w tym momencie będą odczuwać delikatne rozciąganie, ale większość z Was na pewno będzie musiała sobie przyciągnąć udo nogi drugiej nierozciąganej w kierunku właśnie do góry. Teraz powinniśmy odczuwać rozciąganie właśnie w lewym pośladku. Ok, zostajemy w tej pozycji trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach zaczynamy pchać delikatnie stopą na kolano. Po dziesięciu sekundach wykonujesz wdech nosem, wydech ustami i przyciągasz sobie udo nogi drugiej do góry.
Zostajemy w tej pozycji trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach powtarzamy ten sam manewr. Pchasz dziesięć sekund stopą na kolano, dziesięć procent siły, żeby delikatnie zmę-, zmęczyć tutaj właśnie prostowniki biodra oraz rotatory. Wdech nosem i na wydechu przyciągasz sobie troszkę do góry. Można wykorzystać tutaj też ręcznik, bo niektórzy nie będą mogli sięgnąć ze względu na zbyt krótkie ręce, żeby sobie fajnie to wygodnie objąć, więc można właśnie skorzystać z takich pomocy jakichś przyborów. Dobra, teraz rozciąganie mięśnia brzuchatego łydki. Rozciągać będziemy nogę zakroczną. Schodzimy sobie nogę tylną, dokładnie.
Czyli tylną nogę. Ja, ja upraszczam tak, żebyście kumali bazę.
Dokładnie. Kolano jest wyprostowane. Schodzimy sobie za pomocą nogi wykrocznej, czyli przedniej, w dół. Troszkę, żeby odczuć rozciąganie z tyłu tutaj w grupie tylnej łydki. Pewnie obydwoje już czujecie fajnie.
Super.
Utrzymujemy sobie trzydzieści sekund. Teraz tę pozycję. Po trzydziestu sekundach chcemy ten mięsień trochę zmęczyć, czyli wciskamy palce nogi właśnie tylnej w podłogę, dziesięć procent siły, delikatny nacisk. Po dziesięciu sekundach wykonujemy wdech nosem i na wydechu pogłębiamy sobie, zwiększamy zakres ruchu za pomocą ugięcia jeszcze bardziej tej nogi przedniej. Schodzimy troszkę w dół. W tej now-, no, w nowej pozycji też trzymamy trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach powtarzamy. Też wciskamy teraz palce do dołu nogi tylnej. Po dziesięciu sekundach wdech nosem. Na wydechu się rozluźniamy i pogłębiamy tutaj zakres. Idziemy tyle, ile sam mięsień odpuści, do uczucia lekkiego rozciągania. Też powtarzamy trzy do pięciu razy, tak jak wszystkie formy autostretchingu. Ok. Kolejnym mięśniem, którym się dzisiaj zajmiemy, jest mięsień płaszczkowaty, który znajduje się pod spodem, pod brzuchatym łydki, na właśnie całej powierzchni tylnej tutaj pod udzia. Będziemy go rozciągać w formie tak samo autostretchingu, czyli uginamy tylne kolano, czyli w tym momencie mamy tylne kolano ugięte i przednia noga też jest ugięta. Zajmujemy się nogą zakroczną. Teraz tak, idziemy sobie.
A powiedz mi, a czym to się różni od y, ta postawa od y, tego rozciągnięcia y, łydki?
Mięsień brzuchaty łydki rozciągaliśmy przy wyprostowanym kolanie, a mięsień płaszczkowaty mamy szansę rozciągnąć tylko w momencie, kiedy kolano jest ugięte.
Mhm.
I tak, wciskamy sobie dziesięć sekund yy, stop, palce nogi zakrocznej w podłogę, dziesięć procent siły. Po dziesięciu sekundach wykonujemy wdech nosem. I na wydechu tym razem nie idziemy do przodu, tylko obniżamy się w dół, tak jakbyśmy szli do, delikatnie do przysiadu. Pamiętajmy, żeby sobie zostawić zakres tego ruchu na trzy do pięciu powtórzeń, żeby za bardzo nie stymulować żadnych dolegliwości bólowych z tego mięśnia, tym bardziej po treningu, gdy ten mięsień jest mocno eksploatowany, trzeba w tym, w, z tą formą rozciągania bardzo uważać. Tutaj w, można powiedzieć, że mniej znaczy lepiej. W tym nowym zakresie tak samo, zostajemy trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach znowu stymulujemy napięcie tego mięśnia, czyli wciskamy palce w podłogę. Plecy proste. Tutaj warto o tym pamiętać, żeby sobie nie hodować problemów w innych partiach mięśniowych. dziesięć sekund napięcia, wdech i na wydechu rozluźniamy się i schodzimy trochę do dołu.
Kolano jest nad stopą? Czy to nie jest istotne?
Tutaj w tym momencie to nie jest istotne. Ważne, żeby troszkę to zgięcie jakby w kolanie się za każdym razem zwiększało.
Mhm.
I też trzy do pięciu powtórzeń. I będzie wszystko. Dobra, słowem podsumowania. Dlaczego warto stosować tę formę autostretchingu? Po pierwsze, zwiększamy znacznie lepiej elastyczność tkanek, zakres ruchu w stawach, zmniejszamy wzmożone napięcie mięśniowe w wyniku treningu oraz zmniejszamy dolegliwości bólowe pochodzenia mięśniowego, które powstały na przestrzeni na, często nawet wielu tygodni lub miesięcy treningów.
Niewątpliwie, żeby nauczyć się tych ćwiczeń, trzeba troszkę cierpliwości. Zobaczcie to dokładnie, przeanalizujcie. Róbcie to w warunkach domowych. Jak widzicie, tutaj wymaga to troszeczkę infrastruktury, trzeba mieć pasek, trzeba mieć materac. Myślę, że następnym razem warto też, żebyśmy Krzychu pokazali trochę rozciągania takiego, gdy ktoś jest w pośpiechu. Myślę, że to, co dzisiaj pokazaliśmy, to jest takie rozciąganie, kiedy ktoś ma trochę więcej czasu, ale warto się na tym skupić, ponieważ to są takie chyba małe rzeczy i takie ukryte przewagi, prawda?
Dokładnie, warto, warto podjąć ten temat na poważnie. Tak jak mówisz, warunki domowe tutaj sprawdzają się najlepiej. Jeżeli kończycie trening pod swoim domem, macie chwilę czasu, warto poświęcić naprawdę te dziesięć piętnaście minut, żeby pobawić się w autostretching.
Pierwsza zasada utrzymania zdrowia biegaczu: rozciągaj się. Trzymajcie się, Krzysztof Śmichurski, Mezo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.